Wiosna i zbliżający się koniec roku szkolnego to czas organizowania turniejów piłkarskich, które odbywają się w różnych kategoriach wiekowych. W Bolesławcu mamy sporo klubów, w których grają najmłodsi mieszkańcy, stąd też i turniejów dla nich jest najwięcej. Ten sobotni, rozegrany na ośrodku wodno-sportowym, zorganizował klub sportowy Talent, a współfinansował miejski samorząd.
Na dzisiejsze zawody przyjechało 17 zespołów, głównie z okolic Bolesławca, z okręgu jeleniogórskiego. I gramy w roczniku 2008. Mamy świetną pogodę i rozegramy dzisiaj około 70 meczy, także czekają nas sportowe emocje.
Takie turnieje skierowane są przede wszystkim do klubów lokalnych i tych z okolicznych miejscowości. Ważne, by brały w nich udział miejscowe drużyny, bo to daje możliwość porównywania się i wzajemnej rywalizacji. A nie na wszystkich turniejach jest to możliwe. W tym sobotnim dopisali uczestnicy.
Komt Talent, Eskadra jest wyższą kategorią, którą tworzą Komt i Talent, ale jest BKS Bolesławiec, jest zespół z Raciborowic, jest zespół z Iwin. Są to małe zespoły, ale bardzo fajnie sobie poczynają w tych zawodach.
Zawodnicy i widzowie przywykli już do drużyn, gdzie obok chłopców, których jest wciąż zdecydowana większość, są również dziewczęta. Grały one w niemal wszystkich turniejowych drużynach.
Są u nas w drużynach dziewczynki. Mamy w Bolesławcu, w naszym oddziale bolesławieckim mamy 3 dziewczynki, również w Nowogrodźcu, gdzie trenujemy, mamy 3 dziewczynki, także dziewczynki ramię w ramię grają z chłopcami.
Sobotni turniej rozegrano w świetnych warunkach pogodowych. Słońce wprawdzie dawało się nieco we znaki, ale dzięki temu też pobyt w tym miejscu był przyjemną majówką, do której wcześniej nie mieliśmy zbyt dużo szczęścia.